Piaskownica bogów. Miejsce zderzenia śmiertelności i boskości. Miejsce konfliktów i wyborów. W chwili kolejnego kryzysu i kolejnej próby Sarkordia zrodziła grupę, która wbrew wszelkim przeciwnościom stała się herosami, jakimi świat potrzebował, by się stali. Macki w cukrze. Kolejna dźwięczna nazwa przechodząca do panteonu legend cesarstwa. Piątka bohaterów, których przygoda zainspiruje następne pokolenia. Gdy pył po walce z przedwiecznym Skornem opadł, drużyna wspomogła jeszcze walczących pod posągiem sojuszników. Po odpoczynku w końcu nadszedł wielki dzień. Pora na wakacje w Hufen oraz skromny, symboliczny pochówek dla poległego towarzysza Diego. Chociaż życie zachowawczego przybysza z innego świata zakończyło się gniewem jego patrona, przyczynił się on w dużym stopniu do uformowania macek w cukrze. Pozostało jedynie modlić się do dziewiątki, by jego dusza odnalazła drogę do domu przez chaotyczne fale astralnego morza. Hale po odpoczynku u rodziny Dran postanowił udać się za swoimi instynktami. Pożegnał się z przyjaciółmi, nie mówiąc im o swoich planach. Latami tropił innych lykantropów mu podobnych, a także wcielał do szczurzego gniazda bardziej zwierzęce jednostki. Nikt nie spodziewał się, że pewnego dnia bohater z Bramy Południowej zaatakuje Skyhaven. Jego szczurza fala zalała miasto, dążąc do jednego celu – cesarza Roenusa. Była to wojna dla czystej zemsty za obelgę sprzed lat, której szczurzy już umysł Heilruga nie mógł odpuścić. Chociaż miasto zostało uratowane, a cesarz przeżył, mówi się, że podmiejskie kanały stały się domem olbrzymich szczurów i już nigdy nie będą bezpieczne. Dzień ataku nazwany został szczurzą zemstą, a legenda głosi, że Heilrug niemalże nie zabił cesarza w pojedynku na dziedzińcu pałacowym. Co stało się z upadłym bohaterem? By się tego dowiedzieć, należy udać się w mrok i szukać odpowiedzi tam, gdzie słychać popiskiwanie. Po wizycie w Hufen Livia udaje się dokończyć cel swej podróży do cesarstwa. W jej ekspedycji towarzyszą jej Azura oraz Jarvis. Chociaż część cudów świata, jak i ich upadków już widziała, kończy swój odpoczynek podróżą do ostatnich cudów, które jeszcze chciała zobaczyć z bliska. Gdy jej cel zostaje wykonany, żegna się raz jeszcze z przyjaciółmi i wyrusza w świat. Livia to kobieta dwóch światów, ludzkiego oraz smoczego. Naturalnie czyni ją to z czasem orędowniczką smoczego pokoju. Dzięki niej wiele ludzkich osad zyskuje smoczego opiekuna, z którym ludność może żyć w zgodzie i współpracy. Wiele prób dyplomatycznych niestety się nie udaje, co też doprowadza do utworzenia smoczych enklaw, terenów śmiertelnie niebezpiecznych dla niesmoków.
Jednak pomimo niebezpiecznej i bardzo ważnej profesji, Livia w końcu poznaje smoka, któremu udaje się dostać do jej serca. Karstaag Płomiennołuski. Choć jest czerwonym smokiem, odwzajemnia on uczucie i po kilku wspólnych przygodach zostaje jej mężem. W pamięci mieszkańców całego cesarstwa na zawsze pozostanie jako ta, która zburzyła ostatni kamień, na którym stał smoczy kryzys. Azura nie chciała jeszcze rozstawać się z przyjaciółmi, więc skorzystała z okazji, żeby odpocząć w Hufen, a później udać się na wspólną wyprawę z Livią oraz Jarvisem. Po pożegnaniu wiedziała, że czas wrócić do Podmroku, gdzie Macki pozostawił otwarty portal do wymiaru negatywnej energii. Gromadząc raz jeszcze sprzymierzeńców, rozpoczyna długi proces leczenia dawnej Trufelli. Mając portal pod ciągłą obserwacją, chwilowo łączy też siły z Profą i Farielem, pomagając im podczas ekspedycji do zapadniętej świątyni ludu Kruthik. Azura nie zapomina też, jak zaczęła się jej przygoda. W wolnej chwili korzysta ze swoich rozległych znajomości oraz środków zgromadzonych w trakcie przygód i dąży do likwidacji zakonu Oka Tyrali. Jej działania przybierają na sile, kiedy to w szeregi jej organizacji dołącza prywatny detektyw, Tiefling imieniem Inigo. W krótkim czasie para zakochuje się w sobie już jako mąż i żona, pracują nad przywróceniem sprawiedliwości zarówno w Trufelli, jak i na powierzchni. Dzięki staraniom Azury niezliczone życia zostały ocalone przed przedwczesną śmiercią, zarówno od niebezpieczeństw portalu, jak i asasyńskiego ostrza. Mnich po odpoczynku udaje się zgodnie ze swoją obietnicą do Podmroku, gdzie wspiera cesarzową Profę w jej misji. Zaczyna naukę aspektów duchowych, by móc jako kapłan nieść wiedzę i nauki Maoriego, dzięki którym świat nie spłonął w smoczym ogniu. Wiele długich lat zajmuje im niemal niemożliwe zadanie, ale Fariel w swojej wierności jest nieugięty. Gdy w końcu może udać się w swoją stronę, spełnia kolejną obietnicę złożoną przed laty. Powraca do Bastionu, by wesprzeć być może najważniejszą walkę, jaką od lat toczy cesarstwo, nawet o tym nie wiedząc. Walkę z postępującym zepsuciem, które spadło z nieba w tysiąc trzysta siedemdziesiątym trzecim roku post Noctaris. Chociaż dzięki niemu na świat zostaje wysłane całe nowe pokolenie studentów nauk Maoriego, a Bastion zyskuje wielkiego bohatera, całe generacje mieszkańców cesarstwa na zawsze wspominają Fariela jako jedynego śmiertelnika, który obalił przedwiecznego smoka jednym uderzeniem. Po wakacjach Profa zabiera swojego męża na swoją ostatnią przygodę. Wraz z Willemem oraz Farielem udają się do Podmroku, gdzie oczekuje ich lud Kruthik. Dzięki niej zezwierzęcony lud odkopuje swoją dawno zapomnianą stolicę, którą Profa widywała w wizjach. Choć promienie słoneczne nie mogą już ogrzać czarnego kamienia, życie do Kruth-Ka powraca na nowo, a krasnoludy z Hillkeep nie muszą już obawiać się ataków Kruthików. Niestety następne kilka lat nie jest łaskawych. Klątwa wydaje się nie do odczynienia, a Willem odchodzi w zaświaty.
W Krówka zostaje wzniesiony kościółek poświęcony strażnikowi, a po reszcie świata rozsiane kapliczki. Wiara trwa, dopóki ktoś wierzy. Wiara w odczynienie klątwy prowadzi też w końcu do przełomu. Odkopana zostaje świątynia ludu Krufik, w której wszystko się zaczęło. Po kilku latach starań w końcu część krufików powoli przestaje wyglądać w pełni jak owady, ale lata życia jako zwierzęta powoduje nieodwracalne efekty. Misja Profy zamienia się w walkę o następne pokolenia, ale Fariel wypełni swoje zadanie i może odejść. Chociaż Profie nie zostaje wiele lat życia, postanawia odnaleźć godnego następcę, który z wigorem raz jeszcze poniesie jej tarczę w ochronie potrzebujących. A co z innymi mackami w cukrze? Jarvis, będąc w końcu wolny z okowów naszyjnika oraz wpływu swojego stwórcy, postanawia zostać z Azurą i wspomóc jej sprawę, wyruszając czasem na wyprawy, by zobaczyć się z innymi mackami w cukrze. Dave i Hans przetrwali szczurzą zemstę, ale nie chcą nikomu powiedzieć, co naprawdę zaszło podczas szturmu. Na stałe osiedli w stolicy. Baron Smocza Czaszka wygrywa małą wojnę z Duergarami i na nowo otwiera swoją kopalnię diamentów, żeby wydać swoje nieograniczone bogactwo na głupoty i sponsorowanie przyjaciół. Opieniek wraz ze swoimi pobratymcami wraca do Trufelli, gdzie pomagają w walce z portalem. Ulmulung doczekał się w końcu szesnastki pociech, a gdy został dziadkiem, zawiesił maczugę na kołku w swoim podziemnym apartamentowcu w Bastionie. Karciarze zawsze byli nieodłączną częścią cesarskich miast, a Askier w końcu znajduje na swoje miejsce następcę, sam udając się na emeryturę w dostatku. Dziedzice Wintermane nie doczekali się powrotu swojego ojca, ale dumnie podtrzymują rodzinny interes. Rektar Corelius i buntownicy Gwardii dołączają do jezochańskiego ruchu oporu, który na razie pozostaje w cieniu. Kyrie w końcu odnajduje spokój po śmierci męża i dzięki jej staraniom na niebie można czasem zobaczyć przelatującego w oddali srebrnego smoka. Grotołamacz i jego załoga po zabiciu białego krakena staje się największym zagrożeniem na podmorzu, co powoduje niemal całkowite odcięcie zaopatrzenia dla duergarskich frontów. Dla Drowów Lok jest jeszcze szansa. Jakie są dalsze losy cesarstwa? Czy nastanie era krwi, szaleństwa i wiecznej pożogi, jak przepowiedział konający Skorn? Czy los znów wyłoni czempionów ery? Być może kiedyś będzie nam dane poznać dalsze losy Sarakordii.
Nie, nie, tylko nie to! Synu, spokojnie. Jaka przegrana wojna? Moja śmierć? Jestem przy tobie. Jesteś bezpieczny. Królestwo nigdy nie miało się lepiej. Właściwie to chodź, sam zobaczysz. Dziś przybędą wezwani, a my odsiejemy łowców nagród od prawdziwych bohaterów Cidaris.